Dzięki zaangażowaniu zarządu powiatu, pana starosty, ale również pracowników Powiatowego Zarządu Dróg udało się pozyskać z Ministerstwa Administracji i Cyfryzacji kwotę około ośmiu milionów złotych na odbudowę mostu w Stradomce na rzece, na rzece Stradomka. Już lada dzień będziemy uruchamiać postępowanie przetargowe i myślę, że w ciągu miesiąca przekażemy plac budowy wykonawcy, aby mógł spokojnie przystąpić do tych prac i w miesiącu październiku czy listopadzie oddać obiekt do użytkowania dla pieszych i dla ruchu kołowego. Obiekt będzie jednoprzęsłowy, żelbetowy, o konstrukcji łukowej, rozpiętość mostu około siedemdziesiąt dwa metry. Również w wyniku zmiany parametrów technicznych tego mostu ulegają zmianie parametry drogi od strony Stradomki. Niwelujemy łuki poziome i pionowe. Również przebudowujemy kawałek drogi gminnej po to, aby wpiąć się w drogę powiatową. Mam nadzieję, że ta modernizacja w tym roku, która zostanie wykonana, posłuży wszystkim mieszkańcom powiatu bocheńskiego, a w szczególności mieszkańcom Stradomki i również turystom, którzy tamte tereny będą odwiedzały. I inwestycja będzie służyła nie rok, dwa, tylko pięćdziesiąt, a może nawet i sto lat. Chcę również dodać, że przecież to jest najkrótszy skrót do autostrady A cztery z mieszkańców gminy Łapanów, więc jest to inwestycja potrzebna nie tylko dla mieszkańców Stradomki, gminy Bochnia, ale również przede wszystkim dla mieszkańców gminy Łapanów. Chcę dodać, że szkody, które powódź wyrządziła w dwa tysiące dziesiątym w maju, były tak duże, że wydatkowanie środków około półtora miliona na remont istniejącej infrastruktury byłoby olbrzymim marnotrawstwem wydawania takich publicznych środków. W związku z tym podjęta decyzja przez zarząd powiatu, aby od początku odbudować most o innych parametrach technicznych, myślę, że jest właściwa, ponieważ te kwoty, które wyda- wydatkujemy, posłużą na to, że po tym moście nie tylko będą się poruszać piesi, nie tylko samochody osobowe, ale również pojazdy ciężarowe. Chcę również dodać, że poziom wód, który występował w dwa tysiące dziesiątym roku na rzece Stradomce, według danych wodowskazowych z Zarządu Melioracji Wodnych w Krakowie, był tak duży i odpowiadał poziomowi wód, który wystąpił sto siedemdziesiąt lat wcześniej. W związku z tym nie było możliwości realnych, aby ten most nie został w dwa tysiące dziesiątym roku zniszczony, tym bardziej, że most, projekty mostowe projektuje się na tak zwaną wodę jednoprocentową stuletnią, a widzimy, że z tych danych wodowskazowych okazuje się, że wystąpiła prawie woda dwustuletnia. Także obecne rozwiązanie również wkomponowywuje się w projekt renaturyzacji rzeki Stradomki i przez to, że jest to projekt jednoprzęsłowy, bez podpór czy też filarów w środku nurtu rzeki, wpłynie pozytywnie na to, że ten obiekt nie będzie podmywany i również nie będzie negatywnie wpływał na otaczające go środowisko.